Cześć, z tej strony Aqua i zapraszam na pieseły. Zacznijmy od Zamazenty, tarczo pieseła. No to co, otwieramy, otwieramy. Poczekajcie, bo może da się inaczej, po ludzku. Nie da się inaczej. Trzeba potargać. No to to są gigantyczne już, gigantyczne już zestawy, słuchajcie. Mamy tak, mamy pinsa, mamy figurkę, mamy koszulki nawet z Zacianem i Zamazentą. Piękna karta promo. Kodzik oczywiście dla Was. Karta promo ląduje do koszulki. Odkładamy ją na bok. Koszulki. Niestety jakość ETB, więc raczej grać nimi nie polecam. Pin. Odkładamy. Figurka. Figurka nawet jakość jest w porządku. Odkładamy na bok. Zbieramy wszystko. <laughs> I co? Otwieramy drugi boks. Tak? Żeby sobie wszystko to ułożyć. Ułożymy w kubkach. Tutaj do kamery Wam ustawię. Sprawdzę, czy widać. Widać. O, tutaj Wam ustawię w kąciku. Tak. Macie jednego pieseła. I teraz odpalamy kolejnego. I mamy, słuchajcie, Zaciana. Naprawdę piękne są te fullartowe promki. Bardzo mi się podobają. Koszulki kolejne na kubkę. Kodzik dla Was do koszuleczki.
Kolejny pin, figurka. Tutaj trzeba na ten plastik uważać, na tego wąsa, bo niestety ten wąsik się rusza, więc lepiej go nie dotykać. Ok, zbieramy boostery. I tak, tu jest Zacian, tu jest Zamazenta. Zobaczymy, który pieseł jest lepszy. Ustawiam dla Was pieseły obok. No to co? Zacznijmy od Zaciana. Jest bliżej. Tutaj to będzie tego sporo, bo to jest, kochani, aż 10 boosterków, dobrze liczę? 4, tak, więc naprawdę sporo otwierania, więc sobie poopowiadamy trochę historii, nic ciekawego. Powiedzcie, która legenda najbardziej Wam się podobała, jeżeli chodzi o Sword and Shield, bo w sumie tam mieliśmy oczywiście tutaj podstawowe Zacian, Zamazenta, mieliśmy koniki, tak, Shadow Rider, mamy Radiant Eternatusa, Shadow Rider Calyrex, Ice Rider Calyrex. Co tam jeszcze z ciekawych takich mitycznych Pokemonów było? Już nawet nie pamiętam, słuchajcie. Kodzik dla Was. No i ciekawe, jaki tutaj będzie drop rate, bo jak na razie nic ciekawego. Nie mamy coś szczęścia do tego Crown Zenitu. Jedynie złotą trafiliśmy, pamiętacie, w Liverpoolu. W sumie szczęście z Elite Trainer Boxa. O, ładna energia i Zeraora. Dobrze, to wsadźmy tę ładną energię do folii. Tego Eternatusa, co też czeka na folijkę, też wsadźmy do folijki. Ok. I lecimy z tym dalej.
Kodzik. Więc gdyby nie to ETB, to niestety żadna złota karta by nam się nie trafiła, a otwieraliśmy tego dość, dość dużo. Crushing Hammer i owca. Trzeba się czasami skupić bardzo mocno na tych foliach, żeby kartom i sobie krzywdy nie zrobić. Spoiler. I Snorlax wydziergany. Nie, przepraszam, zrobiony na szydełku to był. To jest różnica. Wszystkie kodziki dla Was. Oczywiście chwalcie się, co tam się Wam wylosowało w Pokémon Live. Właśnie słyszałam, że już niedługo Pokémon Online zostanie zamknięte. Manaphy, super traf. Pokémon Online będzie zamknięte i wszyscy przeniesiemy się na Pokémon Live. Okej, mamy Manaphiego. Widzę, że bardzo wodniście <laughs> w tym Zacianie. Może kolor zobowiązuje. Zobaczmy, co się jeszcze nam może takiego ciekawego tutaj trafić. Tak, uwielbiane przeze mnie ultrabole. Mam ich pełno po prostu, bo jest bardzo dobry Pokeball i Tapu Lele. Bardzo dobry drop rate, jeżeli chodzi o trainery. Lecimy dalej. Tak, więc jeżeli nie trafię tutaj tego poczwórnego złotka, czyli Arceusa, Giratiny, Dialgi i Palki, no to wtedy single trzeba kupić niestety <laughs> do kolekcji, jak się to kolekcjonuje. Kodzik, przekładanie, o tym trzeba pamiętać, bo jak się teraz otwiera Scarlet and Violet, nie trzeba przekładać, nie trzeba o tym zupełnie pamiętać. A tutaj niestety, żeby Wam spoileru żadnego nie zrobić. No powiem Wam, że cienko, cienko w tym boksie.
Ostatni booster. Zobaczymy, czy uratuje honor Zaciana, czy też nie. A! <laughs> Magnezone. Magnezone. Też może być. Wkładamy do folii. I zaraz zobaczymy, co prezentuje Zamazenta. Odkładam na bok i zaraz zaczniemy Zamazenta. Ok, Zaciana już otworzyliśmy. Nie wypadło zbyt wiele. Z Manafiego się cieszę. Przynajmniej tyle. Idziemy do Zamazenty. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Policzmy te paczki, bo też nie jestem pewna, czy jest ich 4, 5, tak, 10. 10 paczek w każdym zestawie, więc macie z czego dropować. Jest figurka, jest pin, więc jeżeli lubicie kolekcjonować takie rzeczy, to serdecznie polecam zestaw. No to zobaczmy, co przed nami kryje tarczopies. Leafeon. No i już słuchajcie, oddał bardziej niż mieczopies. Mamy Leafeona. Odłóżmy na bok. Ale się otworzyło. Teraz będziemy się dłubać, słuchajcie, z tym, żeby się otworzyło normalnie. O, tutaj poszło. Ok. Kodzik dla Was. No ciekawi mnie, czy Wam też, czy więcej u Was na kodach wypada V-Starów, V-Maxów i innych V, czy jednak w tych paczkach fizycznie. Możecie powiedzieć, bo chyba na live'ie te paczuszki mają po 5 kart. To też nie jest zbyt wiele, więc może dlatego powiększyli na przykład drop rate, choć nigdy, nigdy nie wiadomo, co oni to wymyślą. Zobaczmy, czy tutaj coś Tauros i Volcarona. Nic ciekawego. Lecimy dalej. Piesy, oddajcie trochę, przynajmniej, co?
Jakąś złotką, jakiś full arcik. Nawet mogą być te Galarian Gallery BDD i Stoutland. Okej, nie miałam BDDD. Fajne. Stoutlanda już miałam, ale no, mogłoby coś lepszego. I tak lepiej niż Zacian. <laughs> I tak lepiej niż Zacian. Dobra, jeszcze trochę przed nami, więc dmuchamy, dmuchamy. Może ten Arceus chociaż. Arceus, Arceus, jak mówicie? Też to jest ciekawa, ciekawa dyskusja. Jak mówić na Arceusa? Arceus czy Arceus? Okej. Lunaton, widzę dużo Solroków, dużo Lunatonów, zaraz będziemy składać talię na nich. Energy Switch, o, jaka ładna, słuchajcie. Fighting Energy, jak przyjrzycie się, pomajtam nią trochę. Są łapki i pokebole tam. No to jest ta jedna z ładniejszych, bo to jest właśnie Rare z Crown Zenith. Natomiast to jest po prostu rewersowa energia, czyli to jest zupełnie co innego. Zauważcie, że tutaj mamy znaczek, tutaj tego znaczka nie mamy. Dobra, kładziemy tutaj. No to naprawdę. Tarczopies wygrywa ten pojedynek już na starcie, ale może jeszcze zaskoczyć. Kodzik. Łatwo widać, jak szczerze, jak są żółte ramki, to bardzo łatwo widać, że coś się z tyłu świeci, natomiast jak są... Jest drapion! Super! Natomiast jak są ramki srebrne, to już tak tego nie widać, bo zauważcie, że większość drzwi ma właśnie srebrne ramki. Jest drapion, plastuś. Je, przyda się do talii, oczywiście. Będzie grany. No tarczopies po prostu oddaje. Jeszcze złoto mi wyrzucisz, chłopie, to totalnie. W sumie Maru jest takim, nie wiem, czy go widzicie, takim tarczopsem po kastracji.
Ma tarczę na łebku. Bidoof, Salandit, Purolin i Zeraoran. Jezu, a, aż wypadło z ręki. Strasznie dużo wypada z tego psa, naprawdę. Nie spodziewałam się aż. Tutaj zupełnie nic, a tutaj już mamy 4 V. Aż koszulki mi się skończyły, słuchajcie. Wyłóżmy więcej. Jeszcze 4 boostery przed nami. Więc zobaczmy. Dalej nie ma złota. Przypominam, że szukamy złotych kart. Czy coś będzie? Czy coś będzie? Yangus? Nic. Następna. No i tak bardzo dobre dropy. Nie mogę przecież nic na nie powiedzieć. Poczekajcie, bo trzeba 4 policzyć. Bez przesady. I Rare Candy i Oranguru. Lecimy dalej. Jeszcze dwie paczuchy, słuchajcie. Jeszcze dwie. Może w tej ostatniej będzie złotko. Strasznie na to liczę. Ale wiecie, jak to jest. To jest hazard. Loteria. Znowu Rare Candy. Tyle będę mieć tych rewersowych Rare Candy, że nie wiem. Wykleję sobie ścianę zaraz. Kodzik. No i co? Ostatnia paczka. Zobaczmy. Nic ciekawego, niestety. No to słuchajcie. Team Tarczopies wygrał. Team Mieczopies niestety. A stałbyś na miejscu, chopie. Tak to się prezentuje. Super dropy, ok dropy. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia.